Przed rozpoczęciem montażu przeczytaj uważnie instrukcję. Sprawdź odległość zabudowy z informacjami w instrukcji. Zamontuj niezbędne mocowania okapu według określonego typu. Przymierz okap do zabudowy. Zaznacz miejsca mocowania okapu. Wykonaj otwory montażowe w zabudowie według zaznaczonych miejsc. Zamocuj uchwyty mocowania do zabudowy w okapie. Zamontuj okap do zabudowy. Skorzystaj z pomocy drugiej osoby. Przeprowadź przewód zasilający do głównego punktu zasilania. Dopasuj długości przyłączy wentylacyjnych. Pamiętaj o wcześniejszym przygotowaniu otworów wewnątrz zabudowy do przeprowadzenia kanałów wentylacyjnych. Przy montażu klap zwrotnych pamiętaj, aby pracowały swobodnie i były poprawnie zamocowane. Zastosuj zalecany przekrój kanałów, najlepiej o średnicy sto pięćdziesiąt milimetrów, rur gładkich. Unikaj zakrętów, aby uzyskać jak najbardziej wydajny i cichy układ.